Pismo Święte mówi o tym, że Matka Boża dosyć często wielu rzeczy nie rozumiała, ale co robiła?
Zachowywała Modliła, psalmy śpiewała.
Właśnie. Właśnie, ona to wszystko diatereo w swoim sercu albo syntereo. Tak też tak zamiennie pojawia. Syntereo to bardziej przywozi na myśl takie zbieranie w sercu jak w skarbcu, nie? Takie gromadzenie, nie? Właśnie tych słów Boga, które do niej docierały. Natomiast diatereo, i to jest właśnie w kontekście trudu, to jest ciekawe słowo, że Matka Boża w swoim sercu diatereo, to znaczy to słowo przywodzi na myśl taki trud cierpliwego przekopywania się przez słowo, nie? Cierpliwego dokopywania się, prawda, do sensu, że ona nie zawsze widziała sens wydarzeń, sens faktów, sens tego, co Bóg do niej mówi, nie? Nie zawsze. A ona cierpliwie w swoim sercu diatereo, nie? Czyli cierpliwie tak długo w swym sercu obracała, przebijała się, przekopywała przez to wszystko w przekonaniu, że jeżeli Bóg to robi, to ma to co sens. Ja mogę tego sensu na razie nie widzieć, a ten sens na pewno tam jest. To jest właśnie słuchanie słowa, nie? Może ja nie wiem, o co chodzi w tym fragmencie biblijnym i siedzę godzinę w kaplicy i dalej nie wiem, ale moja miłość do Pana jest w czym? Nie w tym, że wszystko zrozumiałem, tylko w tym, że się natrudziłem. Właśnie, święta Teresa z Avila. Jak wyglądała jej modlitwa? Przez wiele lat jej modlitwa wyglądała tak, że szła do kaplicy, wszystko wkurzało, denerwowało, kręciła się, wierciła w ławce, co chwilę patrzyła na klepsydrę i potrząsała, żeby piasek szybciej leciał, ale siedziała do ostatniego ziarnka. I po latach zrozumiała, że w tym jest jej miłość. Bo miłość do Jezusa nie jest w tym, że ja się nakarmiłem intelektualnie. Nie, to ja jestem napasiony. Dalej moje obżarstwo jest nasycone. Prawda? Miłość do Jezusa nie jest w tym, że ja dla Niego dużo zrobiłem. Bo to znowu moja pycha jest nasycona, bo co to ja dla Ciebie, Panie Jezu, zrobiłem? Miłość do Pana Jezusa jest w tym, że nic mi nie wychodzi, a i tak to robię. Pomimo wszystko wiercić, uparcie wiercić, diatereo, diatereo, syntereo. I właśnie to tym wszystkim, którzy się usprawiedliwiają sklerozą. Matka Boża syntereo gromadziła, cierpliwie gromadziła w skarbcu swego serca każde słowo, które do niej od Boga docierało. To Bóg do mnie chciał to powiedzieć. Bo to są słowa miłości Boga, to Bóg chciał mi to powiedzieć.
Właśnie, i zobaczcie, jaki jest skutek. Że przychodzi do Elżbiety i jak chce się pomodlić, to jak z rękawa sypie modlitwą ułożoną z cytatów ze Słowa Bożego. Od razu, nie? To Magnifikat to jest cały zbiór cytatów ze Starego Testamentu. Tam nie ma ani jednego słowa, które Maryja sama wymyśliła. Tak była nasączona tym słowem, że dokładnie Bogu odpowiadała Jego słowem, słowem miłości. Nie? Tak była przyciągnięta. Nie? Diatereo i syntereo. Nie? Dwa słowa. <laughs> Także nie bać się trudu, bo właśnie w trudzie i to najbardziej w bezowocnym trudzie jest szczyt naszej miłości. Jezus podjął straszliwy trud. Prawda? Jakie są owoce Jego trudu? Po 2000 lat. Popatrzcie na świat dookoła. Nie? I czy ta bezowocność Jego trudu, taka po ludzku bezowocność, nie? Czy zachęca Jezusa, żeby przestał ten trud ponosić? Nie. Cały czas się trudzi. Bo miłość nie jest w tym, że nakarmiłem moje pragnienie sukcesu, efektu, czegoś tam, nie? Moja miłość jest w tym, że cierpliwie robię to, co mam zrobić. Cierpliwie, wytrwale, nie? Cierpliwie i wytrwale. Dlaczego? Tylko dlatego, że Ty mnie o to poprosiłeś, że poprosiłeś mnie, żebym Ci towarzyszył właśnie w tym. Jedno słowo jeszcze takie złośliwe do księży, czyli do mnie też, że ciekawe jest to, że bo święty Łukasz, autor tej Ewangelii, z której fragment dziś słyszeliśmy, to napisał dokładnie, że ten cały Lewi to siedział epi, czyli na cle, nie? Na tym wszystkim, co zgromadził, tak siedział, jak na takim postumencie, nie? Epi, no, nie? A wiecie, kto to jest Lewi? Z pokolenia Lewiego, proszę Państwa, rekrutowali się kto? Kapłani. Bardzo jest o nas Ewangelia. Bo to cały czas księdzu grozi, że tak sobie będzie siedział epi, nie? Tak, będzie siedział, prawda? No, zobaczcie, jak ja mszę odprawiam, jak ja kazania mówię, nie? Prawda? Zobaczcie, jak ja wspólnoty pozakładałem, zobaczcie, nie? Jak ja te konferencje głoszę, nie? Tak siedzę sobie nad tym wszystkim. Nie? Właśnie, więc trzeba bardzo uważać, żeby to, co robimy ze względu na Jezusa, to nie było takie budowanie sobie postumentu. Że teraz, Panie Jezu, podziwiaj, co to ja dla Ciebie zrobiłem, nie? Jak to prawda, ja tu daję dziesięcinę, nie tylko, prawda, z tego, co powinienem, ale też z mięty, kopru i kminku. I w ogóle poszczę 2 razy w tygodniu o chlebie i wodzie, nie? Prawda? I jestem lepszy niż ten tam celnik, nie?
No to wtedy właśnie, wtedy biegnij do słowa, żeby cię obudziło. Amen.